Dzień dobry, Marcin Szołajski, radca prawny, Szołajski Legal Group. Proszę Państwa, dzisiaj ogłaszamy kolejne zwycięstwo naszych klientów z bankiem P K O B P. Sąd Rejonowy dla Warszawy Woli w Warszawie wydał osiemnastego kwietnia wyrok, w którym zasądził na rzecz naszych klientów zwrot z tytułu spłaconego już kredytu frankowego. Był to, była to umowa własny kąt hipoteczny, która była zawarta w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku i była to umowa, która była już spłacona, ponieważ, y, k-, okres spłaty wynosił siedemnaście lat, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku kredyt został spłacony. E, kredytu udzielono w wysokości dwunastu tysięcy dwustu trzydziestu franków szwajcarskich. E, Kancelaria Szołajski Legal Group trzynastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku złożyła pozew do sądu w imieniu swoich klientów frankowiczów i bank złożył odpowiedź na ten pozew siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W sprawie odbyły się dwie rozprawy. Na pierwszej rozprawie zostali przesłuchani frankowicze, ona się odbyła dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na drugiej rozprawie, która była dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, y, sąd, y, oddalił wnioski o przesłuchanie świadków, wysłuchał stanowisk końcowych stron i ogłosił, że, y, orzeczenie zostanie wydane osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, Frankowicze wnosili o zwrot wszystkich rat, które wpłacili na nieważną umowę kredytu, e, i żądali, aby sąd zasądził również koszty zastępstwa procesowego. osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd, Okręg-, Sąd Rejonowy Warszawa-Wola w Warszawie, e, wydał wyrok, w którym zasądził pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt groszy oraz odsetki ustawowe od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ponadto sąd zasądził na rzecz frankowiczów ponad dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem dokładnie złotych za, e, prowadzenie sprawy przez, e, profesjonalnego pełnomocnika i zwrot właśnie tej kwoty do, e, klientów, e, frankowiczów. Proszę Państwa, warto odnotować, że umowa była zawarta w dwa tysiące trzecim roku. Czasami klienci do nas przychodzą i mówią, no tak, my zawarliśmy umowę przed wejściem Polski do Unii Europejskiej, czy możemy w takim razie prosić o ochronę z-, w związku z, e, właśnie kredytem frankowym? Jak najbardziej ten wyrok Sądu Rejonowego dla Warszawy Woli to potwierdza. Proszę Państwa, e, nie ma na co czekać. Umowy własny kąt hipoteczny są nieważne, trzeba doprowadzić do ich stwierdzenia nieważności przez sąd. W związku z tym nie ma na co czekać, Frankowiczu działaj. Szołajski Legal Group prowadzi takie sprawy i chętnie Państwu pomoże. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, radca prawny.